Nie martwcie się o mnie, ja sobie zawsze dam radę. Nie martwcie się o mnie.
Astrid Lindgren.
Nie martwcie się o mnie.
Pippi wchodzi na pokład. Czyta Edyta Jungowska.
Ja sobie zawsze dam radę.
Wkrótce doszli do małego jeziorka z bezludną wyspą na środku. Właśnie słońce przebiło się przez chmury i rzucało miły blask na jasną zieleń wczesnego lata. Rzeczywiście, powiedziała Pippi, to jedna z najprzyjemniejszych bezludnych wysp, jakie widziałam. Szybko spuściła łódkę na wodę, zdjęła z konia ładunek i ułożyła wszystko na dnie łódki. Anika, Tommy i pan Nilsson wskoczyli do środka. Pippi poklepała konia i powiedziała. No tak, mój kochany koniu, choćbym nawet bardzo chciała, nie mogę cię prosić o zajęcie miejsca w łódce. Mam nadzieję, że umiesz pływać. Gdy już prawie dopływali do wyspy, Pippi krzyknęła. Wszyscy do pomp! A w sekundę potem, niestety, musimy opuścić statek. Ratuj się, kto może! Sama stanęła na czubku rufy i skoczyła głową naprzód do wody. Wkrótce znów się pojawiła na powierzchni, złapała za cumę i popłynęła do lądu. Muszę przede wszystkim ocalić worek z jedzeniem. Załoga może zostać na pokładzie, powiedziała. Przyczepiła łódkę do kamienia i pomogła Tomiemu i Anice wysiąść. Pan Nilsson poradził sobie sam. Cud się stał, zawołała Pippi. Jesteśmy uratowani! W każdym razie chwilowo, o ile nie ma tu ludożerców i lwów. Koń też dopłynął do wyspy. Wyszedł z wody i otrząsnął się. Patrzcie, mamy już naszego pierwszego oficera, ucieszyła się Pippi. Zróbmy naradę wojenną. Wyjęła z worka pistolet, który kiedyś dawno temu znalazła w marynarskiej skrzyni na strychu willi Śmiesznotki. Trzymając go w pogotowiu, ruszyła ostrożnie w głąb wyspy, wypatrując na wszystkie strony. Co się dzieje, Pippi? Zaniepokoiła się Anika. Zdawało mi się, że słyszę mruczenie ludożercy, odparła Pippi. Ostrożności nigdy dość. Co z tego, że uratowaliśmy się od zatonięcia, gdyby nas ludożercy mieli podać z duszonymi jarzynkami na obiad? Żadnych jednak ludożerców nie było widać. Ha! Wycofali się i ukryli w zasadzce, stwierdziła Pippi. Albo może siedzą gdzieś i szukają w książce kucharskiej, jakby nas najsmaczniej przyprawić. Powiedziałabym im, że jeżeli mnie podadzą z gotowaną marchewką, to im nigdy nie przebaczę. Nienawidzę marchewki! Ojej, Pippi, nie mów takich rzeczy, wzdrygnęła się Anika. Aha, ty też nie lubisz marchewki? No dobrze. Tak czy inaczej rozbijemy teraz namiot.
Niebo było zachmurzone i w krzakach zaczęło się robić całkiem ciemno. Anika przysunęła się jak tylko mogła najbliżej do Pippi. Światło ogniska rzucało takie dziwne cienie. Wydawało się, jak gdyby ciemność za małym kręgiem oświetlonym przez ogień była żywa. Aniką wstrząsnął dreszcz. A jeżeli rzeczywiście za którymś z jałowców stoi ludożerca, albo lew czai się za tym dużym kamieniem? Pippi odstawiła kubek z kawą. 15 chłopców na umrzyka skrzyni, jo-ho-ho i butelka rumu, zaśpiewała ochrypłym głosem. Anika trzęsła się coraz bardziej. Ta piosenka jest w jednej mojej książce, ucieszył się Tommy, w tej o piratach morskich. Ach tak, powiedziała Pippi. Pewnie napisał ją Fridolf, bo on mnie jej nauczył. Ileż to razy siedziałam przy rufie na statku mojego tatusia w rozgwieżdżoną noc, z krzyżem południa wprost nad głową i słuchałam, jak Fridolf, siedząc obok mnie, śpiewał. 15 chłopców na umrzyka skrzyni, jo-ho-ho i butelka rumu, zanuciła Pippi po raz drugi, jeszcze bardziej zachrypniętym głosem. Pippi, tak się dziwnie czuję, jak to śpiewasz, powiedział Tommy. Strasznie i równocześnie wspaniale. Ja się czuję prawie tylko strasznie, powiedziała Anika. Chociaż troszeczkę wspaniale też. Będę pływał po morzach, jak dorosnę, zdecydował Tommy. Zostanę piratem, tak jak ty. Świetnie, ucieszyła się Pippi. Ty i ja, jako postrach Morza Karaibskiego, będziemy rabowali złoto, biżuterię i szlachetne kamienie i chowali nasze skarby w kryjówce w jaskini daleko na bezludnej wyspie na Pacyfiku. 3 szkielety będą pilnowały jaskini i wciągniemy flagę z trupią czaszką i 2 piszczelami na krzyż. A jak zaśpiewamy 15 chłopców, tak, żeby było słychać od jednego brzegu Atlantyku do drugiego, to wszyscy na morzu zbledną, słysząc nas i pomyślą, czy nie rzucić się do morza, żeby uniknąć naszej krwawej, krwawej zemsty. No a ja? Upomniała się Anika. Ja się boję być piratem. Co mam robić? Ach, możesz nam towarzyszyć, odparła Pippi. I odkurzać fortepian.
Nie martwcie się o mnie, ja sobie zawsze dam radę. Nie martwcie się o mnie. Nie martwcie się o mnie.
Sia, sia, sia. Ja sobie zawsze dam radę.